Czujesz to, już się czaisz jak zwierz. Twoje dźwięki są jak rozpiny. Nagle odrywam wzrok.
Excuse me.
Burzę w tobie myśl, że już wszystko rozumiesz. I choć bardzo już chcesz, masz ich, ale nie mnie. Graj.
Miasto przewodniczące.
Miasto.
Myśli moje. Niech trwa to tak. To tak.
Royal Kingdom. Kingdom. Royal Kingdom. Royal Kingdom. Fish crazy. Czerwony!
Czytaj myśli moje. Niech trwa to tak.
Royal Kingdom.
To tak.
Royal, Royal. 2030.
Upaja to właśnie tytuł utworu Karoliny Harko z płyty, którą... A macie jakiś egzemplarz dla słuchaczek i słuchaczy? Bo dzisiaj gośćmi są Karolina Harko i Piotr Lato.
Będziemy mieli.
2030.
Można posłuchać sobie pozostałych też piosenek. My jeszcze się nie rozstajemy, więc na pewno zaprezentujemy jeszcze przynajmniej dwie kompozycje z albumu
Pomarańczowy! Pomarańczowy! Pomarańczowy!
Za chwilę, bo minęła 20:30, jest już Mariusz Dąbrowski. Mamy najświeższe informacje z dróg.
Minęła 20:30.
PRK. Polskie Radio Kierowców.
Tak, to prawda. Staramy się wyłuskiwać dla Państwa wszystko to, co dzieje się na naszych drogach. Dziś ruch niezbyt duży. Dość spory spokój panuje na naszych drogach, mimo aury typowo zimowej na większości polskich dróg. Są jeszcze W północno-wschodniej części Warmii i Mazur, na Suwalszczyźnie, na Podlasiu, na Pomorzu Gdańskim, w Kujawsko-Pomorskim i częściowo także na Mazowszu, gdzie jeszcze na niektórych drogach zalega sporo błota pośniegowego, sporo tafli lodu, a więc warunki do jazdy mogą być trudne. Dlatego apel o to, abyśmy jadąc cały czas sprawdzali, po jakiej nawierzchni jedziemy. To można w bardzo prosty sposób sprawdzić, albo delikatnie przyspieszając, delikatnie, acz gwałtownie, albo delikatnie, acz gwałtownie przyhamować. Dwa sposoby i wiemy wszystko, czy nawierzchnia będzie z nami współpracować, czy jedziemy po szklance. No i wówczas są dwa wyjścia. Albo zjeżdżamy z drogi, szukamy najbliższego, dobrze oświetlonego parkingu, albo jedziemy bardzo ostrożnie
Redukując.
z prędkością bezpieczną. Tym, którzy nie wiedzą, przypomnę, to prędkość bezpieczna to taka, w której auto jest, to znaczy my jesteśmy w stanie zrobić z autem wszystko.
2032.
Jest w stanie auto podporządkować się naszym komendom. Jeśli hamujemy, to
Do.
Jezu, zamknij się!
hamujemy, jeśli skręcamy, to auto skręca. To ta prędkość bezpieczna nie ma nic wspólnego z tym, co jest w danej chwili, na danym odcinku na znakach drogowych.
2032. 2032. 2032.
Jeszcze jedna uwaga, Mariuszu, bo ja nie
2032. 2030.
Zamknij się!
ukrywam, że zgadzam się z tobą w całej rozciągłości, jeżeli
2032.
Chcesz jeszcze do telefonu jutro pojechać?
chodzi o testowanie.
To wytrzymaj jeszcze te 3 minuty.
Bardzo ważny drobiazg powinniśmy podkreślić.
2032.
Nie może być za nami w tym momencie w bezpośrednim pobliżu innego samochodu i tak samo nie może być przed nami innego samochodu, żeby...
Oczywiście sprawdzanie tego, po jakiej nawierzchni jedziemy, wykonujemy w najlepszych i najbardziej sprzyjających ku temu warunkach. Ale jeżeli ktoś za nami jedzie i zobaczy delikatne światło stopu, nic złego się nie powinno stać.
Aczkolwiek im większa ta odległość, tym bezpieczniej.
Ależ oczywiście zawsze w trudnych warunkach zachowanie szczególnej ostrożności jest powinnością kierującego. Kłopoty na autostradzie A2 na 497 km w stronę Terespola, na 507 km w kierunku Siedlec, droga krajowa numer 50, Stanisławów Mińsk Mazowiecki, w Arynowie na 218 km po zderzeniu trzech aut osobowych ruch w obu kierunkach możliwy. Nigdzie nie ma korków, nigdzie nie ma stania poza naszymi przejściami granicznymi na zachodniej granicy dla wyjeżdżających przez Świecko i dla wyjeżdżających przez Jędrzychowice, czyli autostrada A2 i autostrada A4, tam są korki.
Benek.
PRK. Polskie Radio Kierowców.
Za 25,5 minuty będzie godzina 21. Zostają z nami goście. Będzie Karolina Harko i Piotrek Lato już za kilka chwil znów opowiadać o tym, co bardzo interesującego, związanego z płytą Karoliny i z przyszłymi nagraniami Piotra.